Siemano! Wstałem rano, przesłuchałem wszystkie płyty. Jakaś pani wiesza kartkę, że kundel jej zaginął, a tak naprawdę to nie jakaś pani wiesza kartkę, że Klockograu w Star Wars grał.
Star Wars Skywalker Saga, robię bałagan w szeregach wroga.
Siemano, siemano jeszcze raz, moi drodzy. Gramy sobie oczywiście w Skywalker Sagę. Ostatnio byliśmy na barce Jabby, którą oczywiście uziemiliśmy, czy to dobre słowo, czy bardziej upiaskowiliśmy, <laughs> powinniśmy powiedzieć. Okej, dostępna jest nowa zawartość, wow, pakiet klasycznych postaci, super. Czyli przejść do sklepu, no przechodzę do sklepu, ile mnie ten pakiet będzie kosztował? Bo ja już i tak to Mando to wszystko pobrałem i tak dalej, ale... A mam to w bibliotece. No to super, to ja to miałem chyba od początku, widzicie, Mando też mam, Rogue One też mam, moi drodzy, no jak, nie było tego w bibliotece, a mam, okej, dobra. No to wszystko super, wszystko gra i ja też gram, jak do tego wrócić teraz? <laughs> Jak do tego wrócić? Kliknij tutaj powrócić do gry, dobra. No to nara, to ja tego nie potrzebuję, nara, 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 dobra, dobra. Kontynuuj, co mnie to? Kontynuujemy oczywiście też grę. Ostatnio, tak jak mówię, upiaskowiliśmy barkę Jabby. Powiem wam szczerze, że po tym ostatnim levelu takie troszkę mieszane uczucie mam. Oczywiście gra jest świetna, gra jest genialna i tak dalej, ale nie wiem, czy ciut za bardzo nieuproszczona. Ja rozumiem, że potrzeba tu było jakieś uproszczenia, wiecie, na 9 aż epizodów, ta gra nie mogła trwać na litość 40 godzin, ale chyba dla mnie nawet jest minimalnie zbyt mocno, a pamiętajcie, że jestem osobą, która lubi jednak proste rzeczy i szybkie.
Ja lubię wolno, a ja lubię szybko, a ja lubię wolno, ja lubię
No ale co kto lubi, tak? Na pewno jest fajna na szybko i tak dalej. Dotychczasowe wydarzenia powrotu Jedi. Luke, Han i Chewbacca zostali skazani na wrzucenie do jamy Karkun i pożarcie przez wszechmocnego Sarlacca, jednak całkiem dosłownych szponów śmierci ocalił ich Lando oraz R2-D2. Uzbrojony w swój miecz świetlny, Luke uratował wraz z przyjaciółmi Leję, po czym uciekli oni przed barką Jabby. Jak przed barką? Nikczemny Hutt niechcący poszedł na dno ze swoim statkiem, zapewniając Sarlaccowi smaczną przekąskę. Po przegrupowaniu się na pustyni Luke i Artoo wsiedli do pokładu X-Winga, odlecili spotkanie z resztą później. Spotkanie... Aaaa! Nigdy nie zdążę. Raz chyba zdążyłem to przeczytać. Za szybko, za szybko napisiki, za szybko. Powinno być w menu gdzieś regulowanie napisików. Powinno. Ewidentnie. No i dobra, natomiast myślałem, bo kurde, no, na mój rozum powinno być teraz tak. Endor i dwie Gwiazdy Śmierci. Jedna Gwiazda Śmierci latana, druga Gwiazda Śmierci walka oczywiście Luka. No ale zobaczymy, wiecie, niejednokrotnie ta gra pokazywała przecież, że teraz możemy wsiąść do statku i po prostu będzie filmikowo, nie?
Gdzie jest Bespin? Gdzieś tu też powinien... Jest, kurde, zaznaczone przecież jest.
Mam nowe informacje.
Okej. Bagno Smokowęża to się... No tak, to się chyba jakoś tak nazywało. Podróż oczywiście Tatooine. Tatooine, z Tatooine. Na pewno chcę się udać na bagno. Bagno i tu się nie da przejść bez mema.
Bagno.
No wybaczcie, moi drodzy, wybaczcie. U mnie humor jest stabilny. <laughs> Jak kiedyś jednego mema, czy jednego jakiegoś, wiecie, wiralowego filmika rzuciłem, no to spodziewajcie się, że on będzie często wracał, skoro już go mam na dysku. Okej, te napisy naprawdę mi się zawsze podobają. Jak się pojawia postać, czy jak tu lądujemy,
Aby mistrz Yoda nie był zły, że poleciałem.
że poleciałem, czy że przyleciałem.
Dzięki, Artur. Mam nadzieję, że też tak pomyśli.
Co tu robi droid? Nie ma prawa tu być droid.
Miałem aktualizację, tak więc moje istnienie znów ma sens.
A tu co w ogóle mogę zrobić? Okej, wybrać statek. Wow, ile tu też mamy statków, moi drodzy. O, proszę. Dużo, dużo. Sami przyznacie, dużo. Chociaż oczywiście odblokowanych póki co mamy malusio. Dobra, nie ma co tracić czasu. Lecimy po pieniądze. Czy ja idę dobrą ścieżką? Raczej zdecydowanie nie. Mamy coś do montowania mocą. Tam coś lata! Tam coś lata i do zakładu, że nie mogę wejść do wody, bo mnie zje jakiś smokowąż.
No, tu du du tu du du że.
Tak czułem. A, ty. Cwaniaku, ty stamtąd muszę skoczyć. I oczywiście znów uciekamy na bok, oczywiście znów nie robimy głównej misji. No tak to już ze mną bywa. Do mojego kanału powinniście być przyzwyczajeni chyba, nie?
Coś mi mówi, że dam sobie radę.
No. Jestem Jediem, nie?
Rany, niesamowite!
Nie mam pojęcia, co mi to dało. Jest, myśliwiec B-Wing. No proszę, to dobrze, bo widzicie, przed chwilą patrzyłem w myśliwce i już jednego właśnie zdobyłem. Lubię takie rzeczy. Szkoda, że Luke też nie ma mimo wszystko, kurde, blastera.
Nawet moc mi tutaj nic nie pomoże.
No nie pomoże ci, jak ja ci nie pomogę, Luke'u. Szkoda, że nie ma blastera, nie? Byłoby wszystko lepiej, bo przecież on nawet jeszcze na Yavinie przecież szedł z blasterem. Jest taka słynna scena, jak po mieście chmurach idzie wciąż z blasterem. Jest i chatka Jody. A coż to z tyłu Jodka ma? Cóż to Jodka okrywa? Szkoda, bo jakby Jodce coś zniszczyć. Nie, nie wiem, co to w ogóle jest. Dobra, trudno, idziemy na filmik i pewnie lecimy na... Wiecie co. Światło w ogóle. Światło, widzę światło.
Powróciłeś? Bliżej podejdź.
Ale gdzie ty jesteś? Tu se leży, dobra. Oczywiście kontynuujemy.
Luke.
<laughs> COVID jest!
Rzecz jedna została. Vader. Vadera pokonać musisz.
Czy Vader to mój ojciec?
Twoim ojcem jest. Nie jesteś jedynym Skywalkerem.
No, myślałem, że to będzie śmiesznego, uszanowali.
Yoda na zawsze będzie z tobą.
Obi-Wan.
Osoba, o której mówił.
Leia jest moją siostrą?
Szwagierką. Alarm się aż włączył, okej.
Twoja intuicja nie zawodzi.
<laughs> Przypomniał się pocałunek na hot, co?
Chodź, Artu. Musimy teraz wrócić do bazy.
Okej, teraz wejdziemy do bazy i teraz.
Zgadza się, Artu. Nie mamy tu już czego szukać. Ruszajmy na miejsce spotkania.
No taki trochę, nie oszukujmy się, zapychacz jednak, prawda? Między tym a tym, ale okej. Lubię to, bo wiecie, teraz powiecie, że czasem się czepiam, że za bardzo fabuła skacze, zbyt szybko niektóre elementy pomija. No to teraz nie pominęła, więc spoko, nie?
Aż nie wierzę, że to moje!
No moje, moje. Moje, moje, na pewno nie naboje. Dobra, lecimy na Endor. Mamy rozwalić Vadera, no to lecimy rozwalić Vaderka. Przestrzeń Endoru oczywiście, bo na sam Endor musimy jeszcze osobiście wylądować. O, lecimy. Coś po tych bagnach mi jakiś katar bierze. Oj, nie warto chodzić w bosych stopach po bagnie. Pamiętajcie na przyszłość. Nie chodźcie bosymi stopami po bagnie. A my wchodzimy w... Dawaj! Poszło. Okej, niech mnie skały nie kuszą. Lecimy, moi drodzy, na Endor, bo... Czekaj, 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 czekaj. To jest Gwiazda Śmierci? To jest Gwiazda Śmierci? Chyba nie. Kurde, świetny jest ten widok. Ja pierdziu. Widok z kosmosu, jak możemy tak polatać. Ale bym chciał, żeby była taka gra. Znaczy być może jest już taka gra. Star Wars, przecież ten Home One? O, Home One! Wow! Tego się nie spodziewałem. Może Squadrons jest taką grą. Może Rogue Squadron, który cały czas... Nie, chyba tam nie było. Kurde, świetnie, możemy w bazie lądować.
Nigdy nie zgadniesz.
Fajnie.
Właśnie odebrałem nowe dane.
Fajnie, że tam moi przyjaciele czekają na Endorze i być może giną właśnie, ale ja chcę pobiegać po statku. Nie no, żart oczywiście. I w ogóle ten widok jeszcze stąd. Wow! Kurde, tylko dlatego jest warto kupić tą grę. Szkoda, że to jest tak mało klockowe jeszcze bym powiedział. W sensie, gdyby to tak 100% było czuć, że to są klocki.
Właśnie otrzymałem nowe wskazówki.
Mm.
To by dopiero była poezja. Dobra, lecimy dalej na ten Endor. <laughs> Bo ich tam mogą łuki zjadać. W ogóle, nie łuki, przepraszam, ewoki. Nie wiem, czy wiecie, ale polecam sobie pogooglować, bo dużo ludzi myśli, że ewoczki to są takie słodziutkie misie, nie? Oho, ho, ho, jak one w ogóle Imperium pokonały, oho, ho, ho. Nie, sorry, nie gadam z tobą. Gdzie jest ten Endor? Endor! Kurde, gdzie mam lecieć? Tu jest. Home One. Ale nie chcę właśnie na Home One lecieć. A ja muszę na Home One lecieć, dobra, bo ja przecież muszę mieć odprawę jeszcze. Okej. Czyli nie czekają na Endorze. Natomiast polecam sobie pogooglować, a propos jeszcze raz Ewoków. A, nie chcę wskazówek. Poczytajcie sobie, one nie były słodkimi misiami. No i naprawdę... Co jest? Gra mi się zawiesiła. Widzieliście to? Normalnie bugi jak nie powiem gdzie. W Cyberpunku. Co jest? No niestety, moi drodzy. Mamy pierwszy zwis gry. Mamy pierwszy zwis gry. No trudno. Musimy wyjść do menu głównego i jeszcze raz. Dobra, cofło mnie na szczęście tutaj. Nie jest więc źle, bo się bałem, że mi do chatki Jody cofnie, bo co najmniej na Dagobah. Czy tym razem podziała? Czekam, nic nie dotykam. Dobra, jest tym razem. Okej, tym razem się odblokowało.
Zaprogramowano mnie, abym informował o nowych
Także poczytajcie sobie troszkę o Ewokach, pogooglujcie, bo są też filmy na YouTube zresztą. Powiem tylko tyle i na tym skończę, że Ewoki były mięsożerne i wcale nie żartowali z tym Hanem i resztą na ruszcie. I naprawdę ich tam uratował. Gdzie jest Artu? No Artu! Naprawdę ich tam Trypio uratował. Naprawdę. Artu, bohater poprzedniego odcinka, który pokonał osobiście Jabbę. Zapraszam do pokonania teraz komputerka. Czy pokonania, no, wpisania mi kodu. Bo ja oczywiście nie mam takiej... Chociaż no kurde, też takie głupie, nie? Bo jak Luke miał tą swoją kończynę, mógł tam mieć w takim paluchu, wiecie, wtykanie i... No, mogli tak zrobić, mogli. Cześć Artu z inną głową. I jedziemy tym ziomeczkiem. W ogóle teraz Luke się znowu zgubił, Boże. Jak to może być przywódca rebelii, jak ja muszę mu drzwi otwierać? Tu. I będzie rozpocznij misję. Tam już pierwszy koleś ubrany w endorowe wdzianko. A my oczywiście rozpoczynamy.
Choć systemy broni tej Gwiazdy Śmierci nie są jeszcze aktywne, jest już chroniona przez pole energetyczne, generowane na pobliskim leśnym księżycu Endor.
Nagle się znowu.
Generał Calrissian wyraził chęć dowodzenia szturmem myśliwców.
Okej.
Powodzenia.
Nie możemy jednak zaatakować Gwiazdy Śmierci przed wyłączeniem pola.
Zespół jest gotowy.
Ja też polecę.
Okej, jakie oklaski w ogóle. Cały na czarno wszedł. A Artur żyga, boż. Zmywaj to, Artu, teraz!
To jak się dostaniemy na Endor tak, żeby Imperium nas nie zauważyło?
W hangarze jest parę ich statków towarowych, które pożyczyliśmy. I w nich się przemkniemy.
No okej, nawet dostaliśmy.
Dobra. To ruszajmy.
Dostaliśmy też z automatu statek, jak widzicie, nie dostaliśmy jeszcze głównej misji. Ale mamy już strój Leja Wioska Ewoków. No spoko, no w porządku, no fajnie. Już mamy ten strój, więc możemy teraz skończyć grę, a już mamy wdzianko. Mhm. Dobra, dawajcie mi ten statek. Także, no mam takie coraz częściej mieszane uczucia do tej gry. Mówię, dalej oczywiście jest mocne 9 na 10, tak? Ale te ścięcia, kurczę, no troszkę za bardzo przekłamuje czasem ta gra fabułę, po to, żeby móc być krótszą. Ale, no okej, no mówię, jakoś to zdzierżam, ale no. Mogły być te levele po 5-10 minut dłuższe. No dobra, no i... Aha, że muszę... No przestrzeń Endoru, dobra. Czemu tylko Lucek wsiadł? Gdzie reszta bandy? Hello! Gdzie reszta ekipy? Może się teraz, słuchajcie, nie narażajmy. Nie strzelajmy do komet. Nie róbmy nic podejrzanego, żeby Imperium oczywiście się nie kapło. Że it's a trap. Prawda, ja bardzo wątpię, że taki Vader nie wyczuł mocą czy coś, nie? Bardzo wątpię. Szczególnie po tym, co się wydziwia w nowym kanonie. Wydziwia, w cudzysłowie oczywiście, nie mówię, że to złe. Ale po tych rzeczach, jak się miecze w ogóle przenoszą w czasoprzestrzeni i w ogóle, no, to bardziej przestrzeni. To wiecie. Wątpię, że po prostu Wajderek nie wyczuł własnego syna. Tym bardziej, że już mieli spotkanie, już się spotkali i tak dalej. Nie takie rzeczy czuli Jedi'owie, czy po prostu osoby czułe na moc bardziej, o tak powiem, no bo Vader przecież Jediem już tu niby oficjalnie nie był. I oczywiście te loadingi też są piękne. Te loadingi są piękne. Ale w sumie też tak gadam, niektóre levele mają po 40 minut, więc tak czy siak bardzo dobra gra, kupujcie i grajcie, bo naprawdę fani Star Wars tu mają wszystko.
Chewie i ja to ogarniemy. Zostańcie tu.
Poogarniane. Chyba że to będzie latany level. Okej. No to ogarnęli. A ten na swoich nawet.
No co?
Nie możemy pozwolić, żeby o nas powiedzieli.
Czemu tak? Kurde, nie chcę stać do ptaków. Czemu Leia nie ma granatów? No nie mogą o nas powiedzieć. A tamten odleciał, więc już chyba powie, nie? Dobra, idę tam. Nie mam czasu.
Leja, uważaj! Więcej żołnierzy!
No to po prostu kółeczka robi, tak? Okej. To może być, wiecie, chodzono-latany level, tak? Może być. Może tak być. I proszę, po waszej balustradzie. Kurde, mi tam hajs przepada. Co jest? Hajs mi przepada, kurde! Tyle hajsu mi przepadło. Ja... Czaskaj, czaskaj typa. Pięknie. No dawaj ten granat, no co jest? Swoich po prostu, jak ruski jakiś. Jak ruski. I proszę cię bardzo. No krójże go, kurde, chciałem przyszpanować, nie? Co jest? A chyba żyćko tam straciłem. O, to grubo, to grubo. Luke Skywalker, przywódca rebelii. Mógł właśnie zginąć. Od zwykłego Scout Troopera. Ziu, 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 ziu. 4? No tak, 4 powinny być.
Nie! Gońmy ich!
To jest te kółeczka robili w tym czasie? W sensie wiecie, o co mi chodzi, że jakby no latali tu kilka minut, nie? No krójże go! Kurde, od miecza powinno się ginąć od strzała jednak, nie? Tutaj miecz zdecydowanie jest...
Wsiadaj na śmigacz! Ruszajmy!
Miecz jest zdecydowanie zbyt słaby, nie uważacie? Co ja zbuduję? I po prostu balustradę? No to nie, to ja to olewam. Ja to olewam, bo oni mi tam uciekają, nie? Tak jak było mówione. I teraz latany.
Jakieś rady, jak się tym kieruje?
Tak! Nie puszczaj!
No tak, dobra rada. I zbieraj hajs. Oczywiście ludzku. Kurde, mi się wydaje, że on w bok w ogóle tym strzela. Myślę, że jak tamten mi wyskoczył chłop, no to jakby ja go, wiecie, w bok zaczął do niego strzelać. Nie powinno tak być. W ogóle ilu ich? Jednego już nie zestrzeliłem? Bo on strzelał w bok, nie wiem, dużo się dzieje. Dużo się na ekranie dzieje.
No to mamy ich z głowy!
Już! Już, nie żartujcie. Ja mam za mało... Kosiłem drzewo? O, proszę.
Jeszcze nie koniec zabawy!
Jeszcze.
Znowu szturmowcy!
Znowu przekłamanie, ale to dobrze, bo akurat w tym wypadku to było za krótkie, nie?
Okej, jakiś pierwszy poziom odblokowałem i jeszcze odblokowałem brońkę.
Dziesiątkę!
Kurde, skręciłem! To było rozwidlenie, można było sobie wybrać, gdzie skręcamy. Wow. Ciekawe, czy w ogóle tu latamy w pętli, tak jak w poprzednich grach też, nie? Bo w poprzednich grach lataliśmy w pętli, więc można było wszystko wymaksować jakby, nie? Dobra, tam się goś pokręcił, jeszcze go zeszczeliłem. Oczywiście tu hajs bardziej strzelam, ja nie strzelam w niego, olać gościa, chcę hajs. Kurde, drzewa się walą, wow.
Jeszcze was więcej? Dalibyście spokój!
No, to już też grube przekłamanie. Tak jak mówię, tu nie mam nic za złe, bo chcę hajs. Chcę True Jedi'a.
A masz!
A masz. Się skichasz, jak cię Leia strzeli w twarz. Proszę, proszę, proszę ginąć. Proszę, proszę, giniemy, jeszcze się wypije. Fajne jest to, jak się kręci, nie? O, jeszcze krzyczy.
Ale to ma niezłą siłę!
O. Siłę, nie siłę.
Hej, ten sprzęt by się lepiej sprawdził na Tatooine. O wiele mniej drzew.
Znalazłeś już, gdzie to ma hamulce?
<laughs> No. Kurde, ścinam te drzewa jak głupi. A ja przecież lubię drzewa. W sensie w życiu prywatnym. I w życiu bym drzewka nie skrzywdził w życiu prywatnym. Ale to jest tylko gra, moi drodzy, pamiętajcie, gra to nie jest prawdziwe życie, więc tu się możemy bawić. I niczym nie przejmować. W grach. W życiu...
Mam nadzieję, że to ubezpieczyli!
<laughs> Ale co, drzewo? W życiu zdecydowanie jest inaczej. Tam się już przejmować trzeba. Wow, jak się pali w ogóle, co? Kurde, tu jaki ten.
Maszyny kroczące przed nami!
To już normalnie czuję się, jakby już była bitwa o Endor, nie? Czy ja coś przegapiłem? Czy gra ten fragment też pominęła? Wątpię oczywiście, ale... Ale kurde, czuję się, jakby tam już bitwa o Endor trwała, nie? Z tym płonącym lasem. Oczywiście pewnie takie rzeczy też już się działy. Drzew już prawie nie mam, więc pozostało mi koszenie ich. No, tam idzie ten i strzela. A oni tu raczej chyba nikogo nie atakowali, po prostu przylecieli, żeby tą bazę ochraniać, w sensie, wiecie.
Nie miał szans!
Żeby ochraniać pole siłowe dokładnie, nie? No, come on, giń. Dobra.
Ilu ich jeszcze po prostu? To już jest grube, przecież ich z 15 chyba zabiłem. Jest jakiś... Jest jeszcze, że 5 mam po boku? Co? To chyba trzeci raz mam 5 do zabicia. Chyba, że ich mi nie zalicza gra. Jest 4 na 5. Nie, no to trzeci raz chyba 5 zabijam. I jeszcze jedni lecą, to na pewno. I teraz się dopiero pewnie skończy. Czy jeszcze raz mi 5 narzuci gra? Come on, drzewo się wali, uwaga! Pięknie poleciało. Tu w sumie na to wbijanie drzew też trzeba uważać trochę, moi drodzy. Żeby się nie załatwić. Okej, zabiłem 5, ale to mi chyba dało bonus. Chociaż nie wiem, co mi to dało. To będzie długi level chyba jednak.
Luke, dzielę.
Automat z chatem.
Rozdzieliliśmy się. Chewie, czekaj, nie!
No okej, tak dać się nabrać. Jeszcze przy tym skoczyli tak ten. Prosto do gara. No i super.
Ej, dźgaj sobie tym gdzie indziej.
Zupa z rebeliantów. Ewoki!
Dobroci.
No.
Rozumiesz cokolwiek z tego, co mówią?
O tak, pani Czulu. Należymy teraz do plemienia.
Super.
Leja!
No szybko skoczyli tą fabułą, szybko skoczyli fabułą, no ale okej.
Luke, co się dzieje?
Vader tu jest. To mój ojciec.
Twój ojciec.
No. I twój też.
Moc jest silna w mojej rodzinie, w moim ojcu, we mnie i w mojej siostrze.
W pewnym sensie zawsze wiedziałam.
Wiesz więc, czemu muszę z nim walczyć.
Jak miałeś 13 lat też. No Han załamany, bo mi się że tam romansidło powstało. Łódzki, okej.
Mówi, że pokaże nam najkrótszą drogę do generatora pola.
Okay. Czego się spodziewaliście, jak chuj to pewnie 120 kilo ważył. Z jego wzrostem. Dobra, szybka droga. Dawać mi tu szybką drogę. Wioska Ewoków na Endorze. Pięknie. No idziemy. Hanem Solo, Hanem Solo, zdecydowanie Hanem Solo. Koniec levelu? Koniec levelu, moi drodzy. Tego się poniekąd spodziewałem, ale to kurde, to teraz będzie drugi na Endorze, czy nie ma... Aha, zalatany był potraktowany ten level teraz. Okej, nic się nie stało, moi drodzy. Nic się nie stało absolutnie. To, że ja się inaczej spodziewałem, nie znaczy, że tak jest oczywiście. Pamiętajcie, jest dobrze, jest okej. Przynajmniej ten level nie był za długi, bo tak to by znowu wyszło głupio, że narzekam na zbyt krótkie, teraz znowu zbyt długi. Jest dobrze, jest tyle, ile chciałem. 20 kilka minutek relaksu. Pięknie, moi drodzy. I pięknie idziemy rozwalić Imperium, ale to w przyszłym odcineczku. Także bądźcie koniecznie, bo już jutro będzie kolejny odcineczek z Endoru, a w sobotę rozwalimy Gwiazdę Śmierci, a w niedzielę znowu będzie Gothic, a od poniedziałku nowa trylogia, ale to spokojnie, jeszcze o tym zdążę powiedzieć nie raz. Dzięki, że byliście dzisiaj. Bye!